Dziękuję każdemu, który wspiera ten kanał. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, to zrób to teraz, by być na bieżąco. Witam was serdecznie, z tej strony Bolek w nowym filmie na tym kanale i w dzisiejszym filmie przetłumaczę wam cały diss track na Bushido od Capitala Bra. Cały diss track ma tam sporo wątków, dlatego będę czasami przerywał, ale mam nadzieję, że to wam nie będzie przeszkadzać, bo to tylko dodaję. Pod koniec tłumaczenia będziecie mieć moją opinię. Zostawcie już na sam start łapkę w górę, żeby to miało lepsze zasięgi. Wczoraj byli to Arabowie, później szkło kuloodporne, potem kamery Spiegel T V, a dziś są to znowu Arabowie. Mam gnata, powiedz mi, co masz przy stole. Mogłem od razu powiedzieć, płacenie za ochronę jest tańsze niż Dubaj, a o Werder Bremen nie wspomnę. Mówienie o innych kobietach jest powodem do morderstwa. Raperzy tacy jak One i Flair mówili o tym, że kobieta Bushido dymała się z niektórymi piłkarzami z niemieckiego klubu Werder Bremen. Jesteś przeszłością. Po B przychodzi C. Twoim pierwszym numerem jeden był mój lele lele. Lele lele, lele lele. Mam kulki dla was wszystkich. Lele lele, lele lele, lele lele. Mam kulki dla was wszystkich. Lele lele. Stary pierdziel mnie zdisował i teraz jest szczęśliwy. Nagle mam hejterów po czterdziestce. Bękart dużo mówi, lecz potem ucieka. Przed urzędem skarbowym, a nie przed Arafatem. I czego ludzie nie rozumieją? Płacimy z naszych podatków gliniarzom, którzy mu towarzyszą. W czasach Sonny Black byłeś talibem. Tutaj macie zdjęcie z tych czasów. Naprawdę wyglądał dosyć podobnie do taliba. Dziś jesteś uchodźcą w Dubaju, ponieważ przyjechał Kapi. Nadszedł czas, abym się do tego gówna odniósł. Do skurwysynów z Dubaju i Niemiec, do leszczów, do hipokrytów, bo mówią, że pieniądze przebijają przyjaźń. Wow, jestem ćpunem, o czym rapuję od ośmiu albumów. dwadzieścia trzy utworów na pierwszym miejscu lista przebojów i jedenaście milionów jednostek. Czekałem na Instagramie i na TikToku. Bushido to skurwysyn. To u nas tylko powiedzenie. Chciałem być spokojny, bra, ale pieprzyć to. Rucham twoją matkę, to znaczy, że wyciągam martwych. A to, co usłyszysz, przekażesz gliniarzom. Jebać twojego producenta i ghostwritera, a ja dalej będę wciągał koks. Prowadzę się w Bugatti na białym i benzo. Mówią, że jestem ćpunem. Ja mówię, mi się to tak podoba. Kto się zesrał w gacie przez narkotyki, zesrałeś się i od razu spierdoliłeś. Nie udawaj Araba, jesteś Dajów. Ciężko to wytłumaczyć, bo to są sprawy religijne. Pochodzi to z arabskiego i oznacza to faceta, który nic nie ma przeciwko tego, że kobieta zachowuje niecnotliwie. Jesteś bękartem, jesteś pedałem. I teraz wiesz, dlaczego nazywam cię bękartem. Po dwudziestu latach zgłaszasz swoich przyjaciół za butelkę wody, z powodu długów podatkowych, z powodu jeszcze więcej siana. Kto jest teraz szczurem? He, he, bracie. Bushido zrezygnował z współpracy z Arafatem po tym, gdy twierdził w policji, że on w pokoju i go tłukł pustą plastikową butelką po wodzie. Lecz to nie była taka plastikowa, jak tutaj ją widzicie, tylko taka troszkę grubsza. W Niemczech są trochę grubsze te plastikowe.
Ale no nie zrobisz z tym coś wielkiego. Poczekaj, mógłbym dużo więcej powiedzieć, jeśli się zagłębię. Na przykład twoje fałszywe małżeństwo. Jesteś gnębicielem i nigdy nie byłeś sprawiedliwy. Ludzie wiedzą o tobie wszystko, ale ja wiem o wiele więcej. Tak bra. Kapitalnie flea, pierdolę twój jebany pozew. Idę przez Berlin bez stu dziewięciu dni procesowych, ha ha ha. Jaki dług wobec urzędu skarbowego? Stary, kto w to wierzy? Rucham laski w domu, który zbudowałeś. Masz kompleksy, bo w domu masz nic do powiedzenia. Płaczesz przed kamerami, bracie. Kogo chcesz zrobić w chuja? Kogo? Lelele, Gucci Italia. Pieprzę twoje dziedzictwo. Nigdy nie byłeś mafią. Tak bra. Jesteś fejkiem. Ja rapuję wszystko, co czuję. Do twoich fanów przepraszam, wasze dzieciństwo było kłamstwem. Przepraszam, bra. Więc uspokójcie się, przyjaciele. Jeżeli jeszcze o tym nie wiedzieliście, Batman to Anis Ferchichi. Ha ha ha, ha ha ha, ha ha ha. Beat switch, wkracza Joker Bra. Torba Prady pełna hajsu. Prada, Prada, Prada. Jestem Jokerem, rozjebie Batmana. Jebać takiego. Bushido, powiedz mi, ile razy dziennie tego słuchasz. Nie masz mi nic do powiedzenia, bo nie jesteś moim ojcem. Samra jest ćpunem i chcą rzucić to na Kapiego. Uff. Z zaliczką od Bushido nie możesz nawet zostać ćpunem. Ćgnij kieliszkami do wina. Raperzy pod moimi kołami. Pij spoc, bierz kundla na smyczy, bo będę musiał go uśpić. Tak bra, szybko. Joker Poker Street na dłoni. Nie bra. Mam Jokera, nie potrzebuję żadnych asów. Tak bra. Bushido, jebie twoją dupę, bo robisz beef. I skurwysyn, ktokolwiek zrobi z tobą kolejny feat. Według mnie diss brzmi bardzo fajnie, jest o wiele razy lepszy niż ten ja Kapi, tekstowo też o wiele razy lepszy, no ale ludziom tak i tak brakuje coś, nie coś, coś lepszego, wiecie o co chodzi? Tam często powtarza się to, coś większość o tym wie. Ludzie szukają sensacji, coś nowego, ale no mówi o tym coś było, lecz w bardzo fajny sposób. Czasami nawija bardzo fajne linijki, jak na przykład ten. Fick deinen Produzenten und Ghostwriter, ich guck's weiter. Dla niektórych jest to mega chujowy rym, ale jest to tak chujowe, że genialne i śmieszne, wiecie o co chodzi? Przeszkadza mi ostatnio u Capitala Bra to, że on jakoś em, niewyraźnie nawija. Uważam, że kiedyś dosyć płynniej nawijał niż teraz, ale może być, że ciągle ma zatkany nos od y, wiecie już czego, nie? U niego pada śnieg non-stop, if you know what I mean. Podsumując, diss track był o wiele razy lepszy niż poprzedni i ma te pierdolnięcie, które chcieliśmy mieć. Na niektórych oczywiście nie, ale niektórzy według mnie mają zbyt mocne oczekiwania od tych raperów. Przecież to kurwa żaden Adam Mickiewicz, czy tak wiecie o co chodzi. To ludzie z ulicy bez jakiegoś wielkiego wykształcenia. Odrzucili pewnie szkołę, gdy nawet nie mieli szesnastu lat. Jestem ciekawy, co wy o tym diss tracku myślicie. Dajcie znać w komentarzach i ja chętnie z wami porozmawiam. Jeżeli dotarliście do końca, to piszcie Kapi King, obserwujcie mnie na Instagramie B zero L trzy trzy K, wbijajcie do grupy na fejsie, jak i na Discord. Życzę wam miłego wieczoru dnia, zależy, który wy to oglądacie. Elo.